Witam, nazywam się Jacek Żurek, jestem lekarzem periodontologiem i chciałem Państwu dzisiaj przedstawić zabieg jednoczesnego usunięcia zęba ze wszczepieniem implantu połączony z założeniem śruby gojącej oraz użyciem czynników wzrostu, które to pozwolą zmniejszyć dolegliwości bólowe oraz przyspieszą regenerację kości po zabiegu. Dziękuję i zapraszam na zabieg. Pierwszym etapem zabiegu jest znieczulenie nasiękowe pacjenta od strony przedsionkowej, jak i od strony podniebiennej. W czasie, kiedy pacjent się znieczula, przystępuje do pobrania krwi pacjenta i przygotowanie z niej skoncentrowanych czynników wzrostu, czyli CGF, w formie stałej, jak i formie płynnej. By uzyskać formę płynną, należy podać do pobranej krwi heparynę wysokocząsteczkową, następnie zaznaczyć w odpowiedni sposób tą probówkę i włożyć zaznaczoną probówkę do wirówki. W czasie, kiedy ta procedura zostaje wykonana, pacjent dalej się znieczula. Kolejnym etapem zabiegu jest wypreparowanie łoża pod implant, które to dokładnie będzie znajdowało się w przegrodzie kostnej międzykorzeniowej. Dlaczego należy to wykonać przed usunięciem? Ponieważ wypreparowanie tego łoża po usunięciu zęba, w przypadku zęba przedtrzonowego, jest bardzo trudne. Samą procedurę usunięcia zęba często wykonuję przy użyciu luksatorów, jak i ostrzy skalpeli 15, jak i 15C. Dlaczego te ostrza? Dlatego, że dzięki nim przecinam więzadła ozębnej maksymalnie głęboko. Pracuję nimi w takim ruchu przód-tył, czy prawo-lewo, czy też od przedsionka do podniebienia i wchodzę jak najgłębiej w szparę ozębną. Dzięki temu użycie luksatora staje się znacznie łatwiejsze. W międzyczasie również preparuję łoże pod implant, które znajduje się między korzeniami zębów. W dalszej części widzą Państwo tutaj moment usunięcia korzenia podniebiennego. Tutaj widzą Państwo procedurę wszczepienia implantu. Dzięki temu, że łoże zostało wypreparowane wcześniej, dokładnie wiemy, że pozycja będzie w przestrzeni międzykorzeniowej, czyli w tak zwanej przegrodzie kostnej. Implant przed samym wszczepieniem nasączam czynnikami wzrostu w formie płynnej CGF. Po wszczepieniu implantu uzupełniam zębodoły poekstrakcyjne materiałem alogennym, liofilizowanym, który wcześniej jest nasączony płynną formą CGF. Po wypełnieniu tym biomateriałem zębodołów poekstrakcyjnych kolejnym etapem jest przygotowanie platformy kostnej otaczającej implant, tak by bardzo dokładnie założyć śrubę gojącą bądź też zamykającą. Jest to bardzo ważne, ponieważ nieprzygotowanie tego Może potem utrudniać założenie odpowiednie łącznika, co w konsekwencji może generować mikroprzeciek, co da stan zapalny w okolicy implantu oraz może powodować, że dojdzie do złamania śruby, która trzyma łącznik w implancie. Po założeniu śruby gojącej w tym przypadku uzupełniam przestrzeń między dziąsłem wolnym a brzegiem śruby gojącej, wypełniam stałą formą CGF, tak by dokładnie wypełnić tą pustą przestrzeń. Założenie szwów, które przybliżają delikatnie brzegi dziąsła do śruby gojącej. Podanie jeszcze czynników wzrostu od strony przedsionkowej. Jesteśmy już po zabiegu. Zabieg został przeprowadzony, można powiedzieć, wzorowo. Ząb udało się usunąć bardzo atraumatycznie. Implant został umieszczony dokładnie w tym miejscu, gdzie było zaplanowane. Śruba gojąca została założona, krew została pobrana, czynniki wzrostu zostały przygotowane. Pacjent zadowolony opuścił już naszą klinikę. Dziękuję i zapraszam na wizytę.